Siema, tu doggy, witam was w nowym odcinku Tepasz i Dedasz na serwerze dragon survival kropka e u i na starcie chciałbym wam mega podziękować za aktywność pod poprzednim odcinkiem Tepasz i Dedasz, ponieważ w niecały tydzień wbiliście tam y, siedemset lajków chyba, o, prawie, więc no naprawdę jestem z was mega zadowolony i jakbyście pod tym filmem zostawili takie czterysta sześćdziesiąt łapek w górę, to byłbym naprawdę z was mega zadowolony. Wtedy wam oczywiście rozdam tekstur paka, na którym grałem na filmie. Y, ogólnie y, wtedy również rozlosuję premeczkę, tam wszystko, żeby, y, żeby wziąć udział w losowaniu, wyświetla wam się teraz na ekranie. Y, no i oczywiście również zapraszam jutro w sobotę na start Rose H C, godzina szesnasta, ponieważ bardzo mi zależy, żeby ta edycja wypaliła, żeby wbiło jak najwięcej osób i nam się po prostu mega fajnie grało, bo wiem, że administracja się bardzo postarała i nie chcę po prostu, y, nie chcę po prostu, żeby to wszystko poszło na marne, bo właściciele się starali, Milo, Diaksower, wszyscy, więc fajnie jakby było na, jak najwięcej osób, żeby wszyscy wbili, ponieważ zapowiada się naprawdę mega edycja. No i co? Do zobac- zapraszam was do odcineczka.
Jeśli chcesz kupić tanio Minecrafta Premium, wystarczy, że wejdziesz na stronę tani minecraft kropka p l oraz z kodem doggy jeden trzy trzy siedem zakupisz premkę. Polecam.
Dobra, tepa się do mnie pierwszy typ. T P accept. A dwóch się tepa nawet. Dobra, tepamy ich. Okej, i panczujemy. Kurde, mam nadzieję, że jakiś fajny ranking mają. Okej, ten ma laga w ogóle. Dobra, a drugi? A zginął.
Po, polizał.
Polizał, to był... A nie, kolejny free kill. Dobra, dwa kille, easy.
No.
Okej. Dobra, tepa się do mnie pan Wiewiór. Okej. Kurde, mam nadzieję, że ma jakiś fajny ranking. Dobra, tysiąc sześćdziesiąt ranku ma chłop. Dobra, wlatujemy do niego. Gościu za butlę Maltiego. Niszczymy go. Ej, ale on poliże, właśnie, ja sobie muszę kupić jeszcze efekty. O kurde. <laughs> Dobra, przeżyłem.
Dobra, możemy go tutaj. O, dobra. No i ma powalone.
Dobra, no i tutaj typek już umiera. Po, ale jaki, jaki agresywny. Ja pierdzielę, typie, typie, wybaczysz nam to?
Dawajcie krycy. Do, do,
Ale pa mu zaraz padnie bania i już typek jest bez szans.
no, na początku już był bez szans.
Ty masz jeszcze macmaj mało ranku, to w sumie fajnie jakbyś go killnął. Ale dobra.
Spoko.
To tam wywalone, dobra. Ale cie-, ciekawe, pewnie teraz pisze na czacie, nie tepać się do Dogiego, to oszust.
<laughs> No.
Dobra, zobaczymy, może go się jakoś tutaj fajnie uda ubić. Ale on pe-, pewnie sety łączy.
A, on poszedł na Z W.
<laughs> Mama go na obiad zawołała.
Bo nie, on poszedł Z W, pewnie mama zawoła.
Papa łączy sety, dobra, polizał. O, Owen się do mnie tepa, dobra. T P A C Owen.
No.
Fajny nick, ciekawy. Dobra, zobaczymy, czy uda nam się go zabić. <laughs> Ile strzał leci w ogóle.
A...
No, chyba się ruszył. A nie, dobra.
O dobra, zleciał, ale on po prostu rangi nie ma, nie? Dlatego tak wolno, okej.
Mhm.
Jeszcze mam w ogóle Strange'a z tamtej klepy, więc w sumie fajnie. Kurde.
Weźmy go ten. O kurde.
O kurde, wrzucił mnie tutaj. Ale pa, jaki dziki Steve, nie?
A i on ma dużo rankingu. On ma chyba siedemset.
Sie... Ta, siedemset. Znaczy to tak w sumie średnio, ale... Ale nie jest takim...
No, jak na mnie to dosyć ten dużo, bo jak...
<laughs> No ale dobra, to wystarczy zawsze ich knokować do tej pajęczyny.
O, dobra. No i ma kapelana.
A pa...
Mhm.
Kurde, prawie zorał. Nie no, w sumie... Albo nie.
Dobra, znowu.
Dobra, kolejna perełka.
O, znowu.
Chyba mu tam jedna perła została, więc w sumie myślę, że easy.
No, jedna albo dwie.
Pa, już stracił wiarę, a nie?
Ej, co? Jeszcze jedna, jeszcze jedna oprócz tej.
Dobra. Mhm. No ale on już będzie lizał na stół, bo jednak jesteśmy w trójkę na strężu.
A, dobra, weź wycykaj.
Wy, wycykałem. Nie licz, Dawidziu, bo w sumie jakby ktoś polizał, to byłaby dosyć duża lipa.
Dobra, ja też.
Byśmy wyszli na takich Steve'ów totalnych.
No.
Znaczy, jesteśmy Steve'ami, ale tego nie pokazujemy. Dobra, okej.
trzy versus jeden i dodamy. No czekajcie, weźcie, weźcie go tam, nakojcie, dobra.
Okay. <laughs> No, po prostu ich, po prostu ich tam wknokowujmy zawsze, nie?
Z jakim cudem on jeszcze jedną?
No Jezu, ej, ja nie wiem, skąd on bierze te perły, nie? Ja sobie chyba potem na, na nagraniu policzę, ile on ich wycyka, bo nie wiem, wydaje mi się, że więcej niż cztery. <laughs> Szymon!
<laughs> Koza!
Ej, pa, Szy- Szymon poliże ten typ?
Tam była
Ej, pa, ten typek poliże? Pa, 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 jak go niszczymy.
Bania, Dawidu.
Ba, bania ci padł. <laughs> Dobra. Czy cykam bania?
Bo mu dasz, mu dasz, mu dasz.
Mateusz, zjadłem ci dzisiaj tego. Yy, no. Podała mi.
Dobra.
Dobra, polizał.
Okej, akceptuję jakiegoś sra... Sragdiachdy. Nie wiem, jak to się czyta, ale <laughs> ewidentnie jakiś Arab. Dobra, zobaczymy, może ma jakiś fajny... tysiąc trzysta ranku, dobra, epicko. No i gościu, jesteś właśnie niszczony. Jesteś właśnie mordeczko niszczony. Opylę sobie koksa. Dobra, okej. Shit, szybko sobie dokupię.
Ej, tu jest jeszcze ten Owen!
O, o, o kurde! Dwie, pe dwie pieczenie na jednym ogniu. Czekajcie, może... Dobra, wbił za mną, wbił za mną do nóżek.
Dobra, dobra.
Wbił za mną do nóżek.
Dobra.
Nie, dwóch jest...
Dobra, dwóch, dwóch!
Nie, jeden jest. Ale dobra, okej.
Nie, jeden, jeden.
Wbij tam, bij go w nóżkach, a ja tego typa tutaj nie wiem.
A, dobra, kto idzie bić w nóżkach? Dawidzi, ty pójdź.
Dobra, to może... Tylko że ja nie wiem, jak tam się do niego dostać. To czekaj, to ja tam pójdę.
Dobra, to ja pójdę. A, dobra.
Nie, no ja już idę.
Ej, mamy kolejnego, kolejny, kolejny.
No chcieli za wami, za wami.
Żeby nie lognął.
Ale nie, bo teraz... O, dwóch mamy.
Ej, jak ja go tam mam bić?
Dobra, mamy dwóch, mamy dwóch.
Ale ja teraz... Czekaj, tutaj, Dawidzie, chodź.
A nie, dobra, wiem, wiem. Nie, zaraz, co?
A ja nie mam siłki teraz.
Trudno.
A nie, bo ja go muszę tutaj... Czekaj, on mi się tepnął tutaj do ten. On jest w przełączniku jakby, w łączniku.
Czaję.
Dobra, czekaj, biję go. Albo dobra, się po prostu w niego wkleję. Dobra, napierdzielam go.
Dobra, ja go biję. Już w nogach.
Opyle koksa.
O, cykał, wycykał.
Ja pierdzielę, polizałem!
Rąbał do niego.
Ta, ta, ta. Okej, on jest tutaj. Albo wbiję w sumie do niego. Siema, mordo, jak tam życie?
Okej.
O nie, wypuściłem!
<laughs> Okay. Ja.
Zabijesz go już?
Ej, co się stało w ogóle? Te, to pełniarka wyparowała?
Ja go, ja go biję nadal.
Ja nie wiem.
Dobra, przeżyłem, Jezu. Jakbym teraz drugi raz polizał, dobra, zginął, easy.
Polizał.
Akceptuję ich chyba. Dobra, okej, zaakceptuję trzy osoby. Dobra, zobaczymy. Jak będą trzy kile, to będzie serio kozak. Dobra, zobaczymy. Okej.
O, o, dwóch.
Ale dwóch się tepło, dobra, epicko.
Czekaj, bo...
A oni się pomiędzy sobą biją. Pa, ale...
Jeden, Steve, Steve, Steve.
O, rozwalili te w ogóle. Dobra, okej. Ja jem koksa. Jem koksa i się wpierdzielamy.
Ja tak samo.
O kurde.
Dobra, dawajcie.
Oj, ktoś rzucił rzucaka tutaj.
No, wiem, wiem, wiem.
Dobra, w ogóle nie, nie stać mnie na efekty, teraz się skapnąłem.
Dobra, ej, dobra. Potem możemy ich...
Dobra, siłka dwójka, dobra i lecimy.
Ten jeden ma... Ten jeden...
Oni w ogóle mają po tysiąc ranku.
Kurde, a mogłem, je, mogłem jeszcze jednego tepnąć, bo teraz się tepa, ale dobra.
Ej, czy ten... Ej, ten chłop jakby na behopa. Tak go knokamy aż.
Ale nie, no bo B P M.
Nie, tak go knokamy.
Mhm. Dobra, e, trzeba ich do tych, do nóżek wpierdzielić.
Tak.
Bija za mną?
Dobra, wbieg, wbieg, wbieg. Nie, nie wbieg.
Nie wbieg. Bo ja mam strasznie wolny kill-off.
Dobra, ja, ja, ja ten.
Wbieg za mną, dobra, wbieg. Przeżyję, przeżyję, dobra, na pół zjadłem.
Dobra, uciekłeś? No, żeby mógł...
Nie uciekłem, bo ja mam strasznie wolny kill-off.
A.
Dobra, uciekłem mu, uciekłem.
A.
E, dobra, czy da się go tam w ogóle bić? Oto jest pytanie.
Da się, da się. Musisz wejść.
No, wbieg w nóżki, wbieg w nóżki, dobra. Już go zabijam. Essa mordo.
Dobra, Dawidziu, on na refach, on na refach.
Tysiąc, tysiąc pięćset ranku ma gościu.
To może go zabijemy.
Aaaa, dawaj swój ranking.
Ej, rzucaka, rzucaka, rzuca. Ej, yy, uwolnij kolegę.
Jak uwol... Co?
Prawie, prawie. Bo rzucaka rzuca tak, żeby uwolnić tego kolegę.
Prawie, dobra. Dobra, jem koksa. Dobra, nie polizałem na szczęście. Zmieniam seta sobie szybko. Pyk, pyk. Pyk, dobra, okej. I go niszczę. Mam nadzieję, że uda mi się go ogólnie zabić.
Dobra, to ja mam lipę.
On, ale to może zorać, bo ja przed chwilą się dobrałem też.
Gdzie wygracie?
Dobra, ej, ale on ma teraz otwarte.
Matman.
Kseru potem.
Dobra. O fuck, nie mam koksów. Ja pierdzielę, jak to ja sobie koksów nie dobrałem?
A ja nie mam refów już. Mnie zabija ten tysiąc sto ranku.
Jezu.
Dobra, ja się dobieram i tam idę do was, bo ja już też właśnie.
Ja już zginąłem.
Dobra. Ja jakby na luzie go tam.
O fuck.
Ale już nie ma koksów.
Aha.
Ty, doggy, wy, wycykałeś?
Jezu, zginąłem. To czemu Dragon mi nie dobrał tych koksów?
O Boże. No to przez Ksero wszystko.
<laughs> Będę musiał ten film pociąć, bo Ksero oczywiście wbił.
Czekaj, czekaj, bije go! Do, dostał, dostał hita, dostał hita.
Okej, tepam jakiś dwóch typa. Tepa gwiazdka, dobra, zobaczymy, może jakiś, fa jakiś fajny... O kurde, nie mam panczerki, ale dobra, będę ich z miecza bił. Dobra, zrzucajcie ich! Dobra, nice.
Dobra, czekajcie, ja muszę koksa i się dobrać. Dobra.
Dobra, G. Okej, opylam koksa. Pa! Jeden po...
O, butla, kur...
A, bo ten drugi zabił tego. W sensie ten jeden zabił tego drugiego.
Dobra, ja się wbijam.
Ja pierdzielę, co za dzikie Steve'y.
Możemy, możemy... Możemy go w nogi spróbować.
No właśnie, dobra. Czekaj, on do...
Dobra. Dobra, czekaj.
Za mną idą? Idzie? Idzie za mną?
Nie, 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 nie idzie.
Kurde, ma I Q, ma I Q. Dobra, czekaj, może teraz wejdzie. Pa, wchodzi, wszedł, wszedł, wszedł.
No, wszedł, wszedł, wszedł. Wyszedłeś? Spróbuj wyjść.
Tak, tak, tak. Dobra.
Czekaj.
Okej, dobra, mamy go w nogę.
O, on się nawet nie ruszył.
Ale w szoku był, nie? W szoku, zbyt trudne mechanizmy.
No. W szoku. Nie, no pewnie go po prostu mama do niego krzyczała.
Czekaj, jak to? A tam.
Marek, schodowy!
<laughs> Marek obiad.
Cyknął, cyknął.
Wycykał, wycykał.
Wycykał.
Kurde, co za Steve Rudy.
Gdzie, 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 gdzie? I tak i weź się.
Widziałeś, Dawidziu, gdzie? Czekaj, trzeba...
Weź się trochę tak. Czekaj, już nie ruszaj, nie ruszaj. Dobra.
Tam gdzieś Dawidziu wysykał?
O, dobra, widzę go, widzę go.
Dobra.
Dobra, okej. Czyli teraz go... Ej, dobra, zrobimy mu tam nóżki po prostu. Bijmy go po nogach.
O, wylogował się.
Co?
A.
Ale przecież go trafiałeś.
No tak.
No i wylogował się i zginął.
A, dobra, okej.
Bo i tak wiedział, że zginie przecież.
A, dobra, okej, bo myślałem, że lognął i wiesz. Okej, dobra.
We